O, najnowsze moje ciekawostki, spostrzeżenia. Braku piasku. Przez tydzień nie miały tylko piasku. Zobaczcie. Praktycznie co 2 miesiące 200 kg piasku zjadają, kąpią się w nim. Doskonale. Zobacz, jak kury uwielbiają piasek. Zobacz. Ludzie dają całe ziarno. Kukurydzy w ogóle niewyobrażalne, żeby ktoś dał całe ziarno. Kukurydza jest niestrawiana nawet do człowieka. Młotkiem nie idzie ją zmiażdżyć. A jak kura może zjeść to piasek, ona to trawi. I tak kura dostając taki piasek, zobacz jak się kąpią. Mają czyste kupery, nie mają wtedy wszów, nie mają żadnej wszy właśnie tych wszystkich, co wypijają im krew. Także kąpią się w piasku cały czas. O. I kolejka praktycznie jest na to, żeby się dostać do piasku. Piasek żółty i mamy również piasek ostry, niebieski. Także tak kury uwielbiają się kąpać w piasku. Jest kolejka praktycznie, o, też wszystkie stoją w kolejce już tu, które następne wyjdą. O, zobacz. Jak kury uwielbiają się kąpać w piasku. Jest to niesamowite przeżycie dla tej kury. Nie wypuszczamy czasami na dwór, kurki mają normalnie, są na wybiegu, tak wychodzą, jest zielona trawa, ale jest mokro dzisiaj, jest bagno, deszcz, nie mogą się wykąpać. Tutaj mają na miejscu, cały czas sobie mogą się kąpać w tym piasku. I zjadają ten piasek. No, kogut towarzyszy oczywiście oznajmia, że to jest prawda. I ta kura się kąpie w piasku. Pamiętaj, kura nie ma młynków w żołądku. Piasek pomoże jej zetrzeć, rozdrobnić cały pokarm. Jest to wtedy łatwo przyswajalny, nie choruje. Piasek to ogromna zawartość krzemu i kapitalnie reguluje całą pracę jelit i żołądka. W żołądku on po prostu jest potem wydalany razem z kałem. Także ten piasek jest potrzebny kurom nie tylko do pielęgnacji, do czyszczenia, do kosmetyki. Są czyściutkie, żadna kura nie ma zadków obsranych po pachy, tak jak niektóre widzę na firmach. Zobaczcie, kura jest czyściuteńka, nie jest brudna, jajka są wtedy czyste, bo ma piasek, dostęp i ona się kąpie i myje. Kury nie lubią się kąpać jak kaczki czy gęsi, ale uwielbiają piasek, czy popiół nawet z pieca węglowego i one uwielbiają to i zajadają. I tak kura po prostu, moje ciekawostki, dzielę się tylko uwagami i już jest piękna pogoda, zapraszamy po kurki. Także kurkę mamy rewelacyjną po 35 zł. Kureczka, rewelacja, już 16 tygodni będzie miała. Także zapraszam niedługo. No, zobaczcie, to muszę wam pokazać również. Jak kury uwielbiają, jak robią kosmetykę. My robimy prysznic, kąpiemy się, musimy pachnieć. Kura niestety również mieć musi piasek. Nie zawsze możesz wypuścić, bo jest deszcz, bagno. O, zobaczcie, co one robią. Uwielbiam, są czyste, pachnące po piasku. To jest akurat piasek ostry. Mam dwa rodzaje piasku, żółty. O, i już kolejne czekają. Wcinają sobie. Tego piasku uzupełniam co 2 miesiące, tak jak powiedziałem, 200 kg. I zobaczcie, jaka kąpiel. Kolejka czeka i one kolejne wchodzą. I w takim piasku. Zobaczcie, jak się kąpią. O, zobaczcie, tu wszystko fruwa już. Tak uwielbiają po prostu kąpiele piaskowe. Tak jak i my ludzie, kaczka w wodzie, a kura potrzebuje piasek. Czy popiół węglowy, tak jak mówi pani Majewska. Książka do nabycia u nas.
Pani profesor Majewskiej o tych właśnie naturalnych obkurek. Pozdrawiamy i zobaczcie, taka ciekawostka, tak kury się kąpią. One muszą wtedy, mają czyste kupry, nie są obsrane całe z góry pod pachy. I ta kurka się kąpie. Pozdrawiamy. To krzem i tak to działa. O. A tutaj kury kąpią się, kąpać oczywiście. To jest u nich ulubione zajęcie. Zobaczcie, wyłożone, popachy, szczęśliwe. W sianie, kura musi się kąpać. O, kogut im tutaj udostępnia. O, grzebią, cały czas muszą mieć grzebać. Sucha ściółka i kura, o, i zobaczcie, jak się kąpią. Albo w piasku, albo w takiej ściółce z siana. Kury uwielbiają się kąpać. Wtedy są czyściutkie, tak pokazałem, żadna nie jest właśnie brudna. Jajka są czyściutkie i znoszą właśnie w takich kurnikach. Czyste, piękne jajko oczywiście na podściółce sianowej. Moje kury już pokażę niedługo, jakie wyniki są badania przyjdą. Dostają oczywiście cały czas, jak pokazuję na filmikach, dostają na to fermentowaną soję, dostają tran dodatek, dostają kozie mleko, a więc witamina D3 ogromna i również teraz będą dostawać serwatkę, także żeby podnieść witaminę, wartość witaminy K2 w jajku. I już niedługo ogłosimy konkurs, dlaczego kura ma tak wysoki zawartość K2, MK7 i K2, MK4. Dziękuję. O, zobacz, jakie szczęśliwe kury. Sobota, kury spędzają taki relaks w takim właśnie kąpielach. Dzięki, hej.